Ale też świadomością tego, co oznacza słowo służba. A oznacza ono także wielki zaszczyt i wielką przygodę. Coraz częściej oznacza też prawdziwą satysfakcję, satysfakcję ze służby, która przebiega w coraz lepszych warunkach, w coraz bardziej fachowej armii, coraz lepiej wyposażonej oraz coraz lepiej opłacanej. Żołnierze, być może część z Was wybierze karierę żołnierza zawodowego, czego byśmy sobie osobiście z panem premierem bardzo życzyli. I zapewniam, że to będzie dobra decyzja, bo oznacza ona także prestiż i uznanie środowiska. Tym, którzy zdecydują się natomiast na pracę w cywilu, przypomnę, że ona też jest sposobem na budowanie siły państwa i jego potencjału obronnego. Niezależnie od drogi, jaką pójdziecie, pamiętajcie, że od Was będzie zależeć też przyszłość Polaków, nasz wspólny los. Dlatego wszystkim Państwu, przybyłym tu na krakowski rynek, życzę, aby ten radosny nastrój dzisiejszej uroczystości pozostał z nami jak najdłużej. A Wam, żołnierze, życzę przede wszystkim tego, co najważniejsze, tu i w ewentualnych misjach wojskowych, żołnierskiego szczęścia.
Panie Premierze, Panie Ministrze, Panowie Generałowie, Szanowni Goście, Ekscelencje, drodzy synowie. Przysięga wojskowa jest dla nas, rodziców żołnierzy, którzy dostąpili tego zaszczytnego aktu, szczególnym wydarzeniem dostarczającym niezapomnianych wrażeń, wzruszeń i przeżyć. W tak uroczystym dniu mamy powody do dumy z naszych synów. Panowie dowódcy, powierzamy nasze dzieci waszej opiece z ufnością i w przekonaniu, że będą dobrze przeszkoleni i wychowani na wzorowych obrońców ojczyzny, prawych i odpowiedzialnych obywateli. Wierzymy, że słowa dzisiejszego ślubowania na wierność Konstytucji i narodowi znajdą swój wyraz w czynach i postawach naszych synów. Pragniemy, aby wrócili do swoich domów z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku wobec ojczyzny. W imieniu wszystkich zebranych dziś rodzin, żołnierzy i bliskich im osób serdecznie dziękuję dowódcom i ich przełożonym za trud i wysiłek włożony w przygotowanie tej podniosłej uroczystości. Słowa podziękowań przekazuję władzom Krakowa, które nadały szczególną rangę i oprawę dzisiejszemu wydarzeniu. Z okazji zbliżającego się Święta Wojska Polskiego składam panu ministrowi, panom generałom i wszystkim żołnierzom najserdeczniejsze życzenia pomyślności w służbie państwowej i wojskowej oraz w życiu osobistym.
Naszym najmłodszym żołnierzom życzę dużo optymizmu i wytrwałości w służbie, jak najlepszych wyników w szkoleniu oraz wypełnianiu żołnierskich powinności.
Panie ministrze, panowie generałowie, szanowni goście, dostojni duchowni, drodzy dowódcy i rodzice, koledzy. Przed chwilą złożyliśmy wojskową przysięgę. To dla nas duże wyróżnienie i ogromna satysfakcja, że dzisiejsza uroczystość odbywa się w historycznym podwawelskim grodzie na krakowskim rynku, gdzie dwieście czternaście lat temu przysięgę na wierność narodowi składał wielki Polak i obywatel świata Tadeusz Kościuszko.
No, ja wiem.
Zaraz zobaczę.
Widzisz? To jest reprezentacja.